Siema, z tej strony Igor, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku pokażę wam co królików. Dobra, więc zaczynajmy. Tutaj samczyk wiedeński szary, mój reproduktor hodowli. Teraz częściej będą odcinki, ponieważ teraz nie miałem czasu nagrywać, ale teraz już będą y, dwa razy w tygodniu filmy, prawdopodobnie. Dobra, przejdziemy dalej. Tutaj mam tego samczyka wiedeńskiego szarego, e, wiedeńskiego niebieskiego. O, zobaczcie, to się prezentuje. Już bardzo ładnie rośnie samczyk. Czekajcie, pozwólcie, że wyciągnę samczyka. Czekajcie chwilkę, zaprezentuję wam tego samczyka. Pokaż stójkę, ładną stójkę. Coś nie chcę pokazać stójki, czekajcie. O, zobaczcie. Potrafi stójkę, czas, czasami potrafi naprawdę długo, czasami, czasami krótko. No. Jest mocne słońce, nie wiem, czy będziecie go widzieli. O, tak on to się on to prezentuje. Jest bardzo już duży. Chodź. O, ładnie, tak, pokaż się ładnie. O. Chciał zeskoczyć mi. Ładne ucho, główka ładna. Ucho ładne, duże. Jeju, samczyk. Spokojnie, jak jedną ręką to trudno złapać królika. Tak się cały boi. No. To był on. Tutaj mamy tą samiczkę. Z nią było trochę kłopotów, ponieważ zachorowała mi. Ojejku. Zachorowała mi. Dostała zastrzyki, bo nie chciała jeść ani pić. Chudnęła. Schudła bardzo. No i niestety musiała być podana, ale już jest dobrze, już dwa tygodnie, już dwa tygodnie temu dostawała te zastrzyki, już na razie jest dobrze z nią. No już wszystko je sobie fajnie. Jest cała drałaczona, wszystko. Tam już były jakieś zastrzyki. Mm. Za chwilę przejdziemy do tej mojej samicy kotnej. Yy, pamiętacie, jak ona ostatnio była w odcinku, to była kotna. I teraz u niej niespodzianka, już długo nie było filmiku, bardzo długo.
No i zaraz wam pokażę, co u niej. Dobra, przechodzimy do niej. Tak, u niej. To jest ona. Po wykocie, a tutaj ma maluchy. Już mają prawie dwa tygodnie maluchy, za chwilę będą miały. Już bardzo duże maluszki, czekajcie chwilkę, tylko na chwilę położę telefon, żeby mi się nie zamykało tutaj. Chcę wam pokazać, nie? To jest właśnie bardzo dobra opcja, bo patrzcie, nie muszę otwierać tędy, tylko otwieram przez górę i widzę wszystko. Tak sobie tu kamieniem tego zostawiam. No i o, patrzcie. Maluszki. Ojciec ten wiedeński szary. No, zobaczcie, pokażę i maluszki. Tutaj, o, zobaczcie, już otwarte oczka mają, już próbują, już prawie chodzą. Już chodzą sobie tutaj, tak brykają. Ojej, spokojnie, maluszku. Tu jest najstarszy. Zobaczcie, jaki ładnie, ładnie karmiona jest. Zobaczcie, jak ładnie karmiony. Zobaczcie, taki maluszek, już tak ładnie karmiony ma. Naprawdę, to był jej pierwszy wykot. O, zobaczcie, już chodzą sobie. Widzicie, ten malutki chodzi sobie. Już sobie widzicie, chodzi. No to jest najstarszy, to się pierwszy okocił. Było dziewięć sztuk. Zostało niestety siedem. I jej tego jednego zadeptała, a drugi, nie wiem, albo coś był mniejszy, taki mały i zdechnięty leżał. No i takie, o ładne, tutaj takie czarne, jeszcze takie czarno-szare wyszły. Same szare i takie czarno-szare wyszły dwa. Było ich więcej, tych, czy by trzy takie, ale zostały takie, o, czekajcie. Zobaczymy z do cienia. O, zobaczcie, tu mam gołąbki pocztowe. Tak, mogę wam pokazać jeszcze je. No, ale nie o tym temat, tylko o króliczkach. Zobaczcie, ale fajne. No, już bardzo ładnie przybierają na wadze. Zobaczcie, już te maluszki chodzą. Zobaczcie, jak już chodzą sobie ładnie. Zobaczcie, już sobie ładnie chodzą. Mamusia bardzo ładnie karmi. Mm. I co dalej? O, tak się ona prezentuje. Zajedzone. O, i co będę dam do wszystkich reszty. Tam się reszta siedzi. Wziąłem te czarnuszki. Taki jeszcze jeden szary. I co? O, zobaczcie, już ładnie sobie chodzi maluszek. Ma się tutaj je sobie karmę. Wiecie?
Także tyle to otwieram, jak jest gorąco, żeby po prostu miały bardzo lepszy od tego, lepiej oddychać. No i czekaj, teraz się widzimy u następnego. No, teraz jesteśmy u następnego króliczka. Do tego samczyka, sobie go pokazuję. Zobaczcie. To jest samczyk, ten też wiedeński niebieski. Bardzo ładny samczyk. On jest y, na sprzedaż akurat. Y, on jest na sprzedaż. Ten samczyk. Ponieważ sprzedaję go, ponieważ nie mam do niego samiczki, bo tamta samiczka, co miałem, to mi zdechła do niego. To mi zdechła i nie mam do niego żadnej samiczki. A chcę po prostu... Potrzebuję też wolnych klatek teraz dla młodych. Potem, żeby mieć i... Będę też robił teraz klatki, teraz będę właśnie robił gołębnik. I potem klatki jeszcze muszą przejść. Samczyk bardzo fajny, taki jeszcze dziki, się trochę boi jeszcze. Ale ładny samczyk. Zobaczcie, uszko ładne. Posiada rodowód oczywiście. Jakby inaczej. Zobaczcie, ładny samczyk. O, ale się tak boi jeszcze. Tak skrzyczy, o, boi się bardzo. No. Samczyk bardzo fajny. On ma za chwilę, no już prawie ma trzy miesiące. Samczyk. Samczyki bardzo u mnie szybko rosną, samiczki jakoś tak wolne. Te w ogóle wiedeńskie, niebieskie. Samczyki tak przybierają na wadze, już takie duże się robią, a samiczki takie malutkie jeszcze. Tamta samiczka, ona jest w tym samym wieku, ten, ten samczyk, a jest no mniejszy od niego, jest w ogóle jakiś zbudowany, a ona w ogóle nic. Ta główka już uszy ładne ma. O, takie fajne ma uszy, zobaczcie, duże takie. Dosyć duże uszy. Tam obok miałem gołębie na, na trochę, ale już teraz nie mam, tam będzie pusta, tam będę, będę kupował nowe nabytki sobie. Planuję zakupić dwa nowe nabytki. Będą dwie, znaczy nie, nie, tak może nie dwa. No, jedna rasa nowa, jedna już mam. Rasa, ale będę też dokupywał. Będę kupował tę rasę, którą mam kalifornijską, bo tamta samica to jest kalifornijska, to ma właśnie młode. Będę kupował tak kalifornijską samiczkę. I prawdopodobnie dorosłą będę kupował, a młodą jeszcze zobaczymy. Zobaczę jeszcze.
I będę kupował prawdopodobnie też samiczkę barana francuskiego. Ale to na razie w późniejszym terminie. No chyba na razie będę kupował yy, kalifornijską samicę. Jeszcze zobaczę, bo jeszcze nie powiem wam na sto procent, że tak, że od razu już kupuję, bo, bo ponieważ muszę zbudować klatki jeszcze. To są takie, o, one nie są duże, to moja była taka pierwsza klatka, one nie są duże. No, takie właśnie dla młodych, zobaczcie, one nie są właśnie bardzo duże te klatki. Takie nam bardzo małe, takie jak tutaj maksymalnie, one będą, tutaj tylko będą tak sobie po prostu przesiadywały króliki, jak nie będę miał gdzie miejsc. I, ale tak, no na razie właśnie będę budował za dwa tygodnie klatkę już, będzie budowana. Może nawet w tym tygodniu zbuduję tak samo, jak będę budował gołębnik, to od razu może zbuduję klatkę, zobaczę, jak mi pozwoli czas. Jak zrobię szybko gołębnik, to szybko też zrobimy klatkę. No. No, no i zobaczymy. No to jest taka o klateczka, to mają paśniki, tam też był paśnik, ale niestety go nie ma, bo mam w garażu gdzieś tam, no, tam gdzie cały mój skład. Mm. No, no i prawdopodobnie zobaczę, prawdopodobnie będę kupował, ale jeszcze nie na sto procent nie wiem, że będę, czy będę kupował. Tak myślę, że będę kupował po prostu. No, zobaczymy, jeszcze się okaże. Jak zbuduję nową klatkę teraz w tym tygodniu, no to to będzie samica, a jak nie buduję w tym tygodniu, to nie będzie. To najwyżej będę w następnym tygodniu, jak będą po prostu.